Środa 17 kwietnia, 7:20 o poranku. A ja się nazywam Michał Pietrzyca i zapraszam wszystkich do wysłuchania krótkiej analizy technicznej w wideokomentarzach indeksowych Bossafx dotyczącej wybranych instrumentów futures na indeksy giełdowe. S&P 500 znajduje się w rejonie 2914 punktów i widać, że ta bariera mniej więcej stanowi taki poziom, wokół którego notowania przez ostatnie praktycznie 60 godzin są przenoszone, natomiast znacznie częściej w poprzednich dniach bariera tam mniej więcej 2913-14 stanowiła taką zaporę dla kursu, broniła jakby rynek przed wzrostami, czyli broniła ten rynek propodażowy. Natomiast w dniu wczorajszym doszło do jej przełamania i spadku poniżej tej bariery. Gdyby nie dzisiejsze godziny azjatyckie i wyjście ponownie ponad do tej przestrzeni powyżej tej linii, no to można by było twierdzić, że wczorajsza sesja przyniosła taką swoistą pułapkę ponad tym poziomem, dotarcie do okolic 2920 i dynamiczny powrót do średniej, która się unosi do 100 godzin. Dodam tyle, że także w trakcie 15 kwietnia średnia ta, która jakby posiada dynamiki wzrostowe, została też potwierdzona. Więc jakby dosyć często w tym układzie H1 jest ona testowana. W związku z powyższym przyciąga istotnie kurs, a zatem jeśli teraz mielibyśmy znowu ją przeciążać, no to tutaj na czystych prawach momentum, w tym przypadku wzrostowego, średnia tam powinna utracić impet, tak? Powinna utracić ten impet wzrostowy. O ile właśnie doszłoby ponownie do zejścia poniżej 2913 tej linii trigger i przeciążenia na tej średniej, która teraz jest przy 2909. Z drugiej strony 2909, 2913 stanowi taki swoisty, fajny bufor, chroniący jakby główny tegotygodniowy pivot 2900 punktów i 95 setnych, który właśnie 15 kwietnia był przetestowany, gdzie przechodziła średnia. I paradoksalnie tutaj popyt ma większe szanse, pomimo tego, że cofa się być może niepotrzebnie z jakichś rekordowych tutaj poziomów, nie dociska dalej tutaj tych sprzedających. A być może po prostu pojawiają się takie argumenty dla przeciwnej strony transakcji, żeby rzeczywiście popyt na pewien czas musiał się tutaj skrócić. No, w związku z powyższym wyjście ponad wczorajsze maksima może spotkać się tutaj z takim dociśnięciem popytowym. 2924 to jest lokalny kolejny opór, 2938 również jako target na ten tydzień, jeżeli chodzi o wypadkową zmienność poprzedniego tygodnia.
A jeśli jednak tutaj zaistniałby ten scenariusz korekcyjny spadkowy, to przebicie 2900 powinno kierować uwagę graczy na 2887, gdzie znajduje się taki ważny support, właśnie także oszacowany na podstawie zmienności z poprzedniego tygodnia. I idąc jakby tą całą ideologią, zobaczmy, że relatywnie Nasdaq jest tutaj ewidentnie silniejszy od S&P 500. Jesteśmy w ogóle powyżej oporu, gdzie mamy zainicjowany podczas godzin azjatyckich long breakout powyżej bariery 7, 6, 8, 9. Mamy tutaj średnią ze 100 godzin wyraźnie wzrostową, do której wczoraj nie udało się sprowadzić wyceny tutaj tego indeksu, CFD na ten indeks. A zatem ten swing 15 kwietnia, to o czym pisałem wczoraj wprost z rynku, taka pułapka rynku niedźwiedzia, która zaistniała, czy też po prostu zwykły taki quasi ABC z takim słupkiem typu fake, tak, taką zmyłą, <clears throat> pokazało, że wykonanie klasycznego pivotu, czyli spadek poniżej pivot point i wyjście ponad, dało nam nowe momentum i to momentum się, co ciekawe, utrzymuje aż po ten bieżący nocny, dzisiejszy azjatycki ruch. Zauważmy także, że jeżeli doszłoby do przełamania ponownie pivotu, no to tutaj to wsparcie, które zadziałało 7601, 7605, no będzie amortyzatorem chroniącym przed testem 7598 jako S1, support numer 1, natomiast oznaczałoby to tutaj dosyć, dosyć ryzykowną postawę kupujących. No i teraz przenieśmy się na rynek tutaj frankfurckich futures. Praktycznie jesteśmy przed otwarciem, na 35 minut przed otwarciem. A możemy tyle stwierdzić, że ta sytuacja na rynkach otoczenia, także azjatyckie zmiany pozwalają podtrzymać optymizm. W związku z powyższym wczorajsze wywindowanie w górę, jeśli napotka po drodze na jakąś korekcyjną fazę, to ważniejsze będą zależności wzrostowe na średniej ze 100 godzin i przebywanie notowań powyżej pivot point 11988. Zachowanie takiego status quo propopytowego, a powinno tutaj działać na wyobraźnię inwestorów, a lokalne 12180 według zmienności nie stanowi tutaj jakby jakiejś ważnej bariery, jest dosyć blisko. Natomiast znacznie istotniejsze to 12302. Jest tutaj rynek również w układzie wzrostowym. Z kolei FPL20 widać, że na naszym rynku podlega takiej zależności z 70-80 godzin korekcyjnej spadkowej, ale z drugiej strony już ostatnie dwudniowe zmiany pokazały, że 2350,53 dało nam tutaj taką barierę ochronną od dołu. W związku z tym, że sytuacja na rynkach zewnętrznych jest pozytywna, to tutaj nie powinniśmy się przejmować tym, że średnia ze 100 godzin nam nieznacznie opada. Widać, że tutaj ewidentnie plany wobec OFE zadziałały na wyobraźnię inwestorów i tutaj według mnie także inwestorów zagranicznych. Natomiast nadal aktualny jest kanał wzrostowy.
Lokalna konsolidacja 2420, 2290 dosyć szeroka, a bardzo krótkoterminowo jesteśmy pod taką nieznaczną presją korekcyjną, przy czym horyzont dwudniowy też jest zarysowany i przejście przez pivot point 2374 w górę powinien odkręcać to średnią do 100 godzin. Z kolei przebicie tutaj lokalnego 2350, no konsekwencją tego powinno być dynamiczniejsze takie zrzucenie notowań, być może w okolicy tej luki hossy z początku kwietnia. Dziękuję za uwagę.